Tyle się nagadałam w ciągu kilku ostatnich dni, że dzisiaj już ledwo mówię, no ale czas zabrać głos w słusznej sprawie. Będziemy teraz prezentować efekty naszych działań. My jako radiowcy, bo mowa o warsztatach radiowych, niczego nie pokażemy. Za to będzie czego posłuchać. Nagrywaliśmy, montowaliśmy i oto jest. Ale muszę jeszcze tak tytułem wstępu wspomnieć o tym, że po wielu latach przymiarek i podchodów udało się. Rancho Kaszubskie Przystanek Alaska ma swoją pierwszą stację radiową. To jest wersja adapciakowa. Nie wykluczamy uruchomienia także tej sisilańskiej, inaczej zwanej Chrisową. Niebawem ogłosimy oczywiście casting na Chrisa o poranku. Dziś zapraszamy do wysłuchania premierowego programu.
Tetris F M.
Minęła dwudziesta pierwsza. Zbliża się dwudziesta druga.
Info o, o, oś.
Serwis rozpoczynamy od informacji dla wypoczywających.
Kąpiele w tym roku są wyjątkowo przyjemne.
Jezioro Kamieniczno słynie z krystalicznie czystej wody.
W tym roku mile zaskakuje kąpiących się temperaturą.
Druh Zbysław, adapciakowy ratownik.
Z racji długotrwających tu wielotygodniowych dni z nasłonecznieniem bez opadów sprawiła, że temperatura wody osiągnęła rzędu dwudziestu trzech, miejscami nawet dwudziestu czterech powierzchniowo stopni Celsjusza, co oznacza, że także przebywanie w wodzie młodzieży nawet przez kilkadziesiąt minut nie wywołuje żadnych objawów właśnie osłabienia czy napięcia mięśniowego spowodowanego niską temperaturą.
Na jeziorze pojawiła się też nietypowa jednostka pływająca. Prace trwają. Zbyszek, budowniczy i konstruktor.
To jest katamaran, czyli dwukadłubowy pojazd pływający. Będzie miał żaglowanie i będzie pływał po tym jeziorze.
Więcej o tym pojeździe powiemy już za kilka minut.
W Radiu Tetris F M nadamy obszerny wywiad ze Zbyszkiem.
Adapciak. Starzy bywalcy Alaski wiedzą, co to za obóz.
Z fenomenalną młodzieżą i atmosferą.
I właśnie trwa.
Aktualnie jest na półmetku. A jaki będzie kolejny tydzień?
Będzie genialnie, że, że, jest, że jest dobra atmosfera, że, że jest pogoda, ech, dobra energia.
Ta jest gwarantowana dzięki daniom szefa kuchni.
No, wciągacie nosem, nie wiem, ustami, to macie energię, bardzo szybko wciągacie i przez to ona się gdzieś tam nie traci, nie, nie wędruje, tylko od razu z garka do brzuszka i już, nie? Kotlecik, Rosołek, nie?
Tak, tak.
Takie sprawy.
Tak. Wszystko znika z talerzy.
No.
Niektóre z dań serwowanych przez naszego szefa kuchni wabią osy.
Na stołach pojawiły się butelko pułapki.
Jednak wśród nas są też miłośnicy tych owadów.
Jako miłośnik przyrody w ogóle nie łapię os, ani nie zwabiam je w żadne pułapki. Jedynie uśmiecham się do nich, jak siada na mnie, to Ją nie unicestwiam, a dmucham, żeby sobie poleciała i jeszcze żadna mnie nie urządliła.
Sposób pana Zbysława serdecznie polecany.
Metełoś.
Dzień dobry, chciałem przedstawić pogodę na dzisiejszy wieczór. Wieczorem w sobotę będzie dwadzieścia jeden stopni.
W nocy z soboty na niedzielę będzie dwadzieścia stopni.
W niedzielę w ciągu dnia temperatura dojdzie do trzydziestu trzech stopni.
Natomiast wieczorem temperatura spadnie do dwudziestu jeden stopni. Dziękujemy za uwagę.
Tetris F M.
Proszę Państwa, reporterzy Tetris F M przedstawiają na początek odpowiedź na zasadnicze pytanie.
Skąd wziął się Adapciak?
Skąd wziął się Adapciak?
Z niczego. Z kuli ziemskiej.
Była Alaska, był Racibórz i był Dawid. I to tak powstał Adapciak.
Z tego co słyszałem, Adapciak się wziął z Raciborza. Myślę, że pewien człowiek wpadł kiedyś na pomysł, jakby tu umilić życie młodym ludziom i czegoś ich nauczyć przy okazji. I poznał innego człowieka z Gliśna Wielkiego. I tak się zgadali, że może by tu obóz jakiś zrobić.
Adapciak, ja myślę, że się wziął od Dawida Wacławczyka i Lulli, że oni pierwszy raz kiedyś przyjechali i zorganizowali taki obóz w dziewięćdziesiątym dziewiątym bodajże, albo ósmym.
Znaczy pamiętam, że e, na początku nie było zbyt wiele na świecie. Były, były może chmury, była ziemia. Um, potem spadł wielki, wielki deszcz i trwał przez dwa tygodnie.
Tak.
I z tego co kojarzę, to wtedy nastąpiła pora na kalafiora i powstał Adapciak.
Wow. Że dzieci ze Śląska chciały wyjechać daleko, daleko od rodziców, żeby rodzicom tak łatwo nie było przyjechać i odwiedzić na przykład dzieci w weekend. <laughs> Dlatego wymyślili właściwie prawie, że drugi koniec Polski, dzięki czemu jadą tutaj. No myślę, że jedziecie, my jedziemy o siedem godzin, wy jedziecie pewnie podobnie od siebie i dobrze się bawicie przez dwa tygodnie, przy okazji ucząc się wielu rzeczy.
Nie wiem, pewnie przyjechał zbiór dziwnych ludzi, dziwnych w pozytywnym sensie znaczenia i, i żeby się tak za, zaadaptować tutaj, to stworzyli Adapciak.
Ktoś tu wpadł i zrobił?
Aha, miło, okej.
Ha, to była taka ciężka historia. Bardzo, bardzo dawno temu ten oto Dawid Wacławczyk zabłąkał się gdzieś tam w Puszczy Tucholskiej i wychodził, tam niedaleko jest takie drzewa, tutaj to, tu na tej górce wyszedł i zobaczył tę wielką połać, której wystawała ta wspaniała zabudowa należąca oto do kolegi Jacka. I wtedy wpadł na pomysł, tu będzie Adapciak.
Teraz poszukamy odpowiedzi u źródła, czyli organizatora obozu Dawida Wacławczyka. Dave, mamy do ciebie pytanie.
Skąd
się
wziął Adapciak?
Adapciak wziął się
Stąd, że kiedy byłem na drugim roku studiów, to zauważyłem, że dla studentów mojej uczelni nie ma tak zwanych obozów integracyjnych, zerowych. A ponieważ przypadkowo znalazłem się w gościach u Jacka, wtedy jeszcze na polu namiotowym Przystanek Alaska, które funkcjonowało pierwszy rok, poznałem taką dziewczynę, taką Anię z Gdańska, psycholożkę, i zmówiliśmy się, że za rok tutaj przyjedziemy w dwie ekipy, to znaczy zrobimy wspólny obóz. My jako, powiedzmy, bo ja studiowałem na A W F-ie turystykę, my się zajmiemy jakby organizacją, no po prostu organizacją, a oni jako psychologowie, bo ona studiowała psychologowie, zapewnią warsztaty. I stąd nazwa obozu ADAPCIAK, czyli obóz adaptacyjny dla studentów tych właśnie dwóch uczelni. Ponieważ Ania w marcu oznajmiła, że zaszła w ciążę i musi się wymiksować z tego projektu, a z mojej uczelni zgłosiło się studentów całe mnóstwo, bo w zasadzie jedna sztuka, to w ostatnim momencie stwierdziłem, że a, jak już się tu wybieramy na tą Alaskę, jak już ten projekt obozu powstał, jak już tam jakiś jest program warsztatów czy coś, to w raciborskich toaletach w środku umieściliśmy cztery plakaty <laughs> informujące o tym, że taki obóz jest i w ten sposób się znalazło piętnaście innych osób, którym się program po prostu spodobał. Aha, powiedziałem w raciborskich toaletach? Nie. W szkołach, znaczy w toaletach, które są w szkołach, czyli w liceum pierwszym i drugim konkretnie. Stwierdziliśmy, że wszędzie indziej nas będą gonić, ponieważ obóz był robiony wtedy, no co to dużo mówić, nielegalnie w zasadzie. Nie mieliśmy ani firmy, ani stowarzyszenia, <laughs> po prostu zrobiliśmy sobie kartkę ksero i stwierdziliśmy, że będziemy po prostu, że będziemy działać, że działanie jest ważniejsze niż formalności. No więc wiedzieliśmy, że w oficjalnych miejscach to nas tam ktoś może ścigać, albo się będzie zastanawiał, co to, kto to i tak dalej. No i tak powstał pierwszy ADAPCIAK dwa tysiące. Czyli powód jest prozaiczny, po prostu chciałem zarobić pieniądze. <laughs> Na tym, nie no, tak, tak żartuję, bo no, znaczy chcia, chciałem w ogóle, ja studiowałem turystykę, więc w ogóle chciałem zacząć robić tą turystykę, nie tylko się o niej uczyć. Natomiast no, przy okazji zarobić tam parę pieniędzy, bo student wiadomo potrzebuje pieniędzy, a najlepiej jeszcze na innych studentach, którzy się dostają na obóz, żeby się mogli zintegrować, żeby mogli poczuć klimat. Więc można powiedzieć, że nazwa obozu jest nazwą zupełnie przypadkową. To się powinno nazywać Art Camp albo obóz artystyczny, dlatego pod hasłem ADAPCIAK na plakatach zawsze widnieje hasło obóz artystyczno-przygodowy, bo to jest de facto, no, no, de facto ma taki charakter, ale ponieważ no, osoby nam powiedziały, że nazwa ADAPCIAK w pierwszym, drugim roku, trzecim się już utarła, że w Raciborzu już stanowi pewną legendę, no więc ta nazwa została.
A teraz przesympatyczny pan Zbyszek i jego
katamaran, czyli dwukadłubowy pojazd pływający, będzie miał żaglowanie i będzie pływał po tym jeziorze.
Mhm.
Mm, tak. Mhm.
Czyli generalnie konstrukcja.
Jak widać.
A to jest w połowie zrobione dopiero, tak? Czy to dopiero zaczyna?
Tak.
Nie wszystko, co tu widzicie, jest e, złożone, ponieważ część leży w innym miejscu. Docelowo to się tu pojawi tuż przed władowaniem. Na ten moment jest niepotrzebne, bo robię co innego.
Czyli generalnie będzie gotowe mniej więcej Dwa dni, o, no.
za dwa dni.
To zdaje się, że będziemy jeszcze tutaj dwa dni.
Zobaczymy.
No będziecie, będziecie. Z tego co pamiętam, to jesteście tu dwa tygodnie.
Tak jest. Dobrze, no nic.
No, no dziękujemy, za wywiad, no, do widzenia.
dziękujemy, Tak Do widzenia.
Reporterzy Tetris F M przedstawiają. Jeśli kiedykolwiek chcieliście zapytać o tajemnice i mity kuchenne ekspertów gastronomii,
to ta audycja jest specjalnie dla was.
Obiad jest gotowany w rajstopach.
Wow.
Jak w rajstopach?
No, Andrzej zakłada rajstopy zawsze w niedzielę i gotuje obiad, a później w tych rajstopach jeszcze pływa jarzynka. O. I dlatego ta zupa jest potem taka dobra.
A to, to ostatnie takie pytanie, od czego zależy otrzymywanie deserów? Że jeśli się bardzo dobrze zachowujemy, to wtedy...
A wczoraj dobrze się zachowywaliście? A były drożdżówki, nie?
Tak.
No a dzisiaj?
Ja mam lip.
No nie wiemy.
Jak nie ma nic? Kto wam takich głupot naopowiadał? Arbuz jest, nie? No, wielkie oczy, jeszcze większe zrób.
O.
Rybcia, pypcia. No.
Dobra, to dziękujemy za wszystko. za ten sekret w rajstopach też.
Proszę bardzo. <laughs>
Kończymy.
Pytania, reporterzy
Pytania zadawali Radia Tetris F M.
Krowa, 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 trawa.
To chyba, to chyba, to chyba podstawa.
To może jeszcze raz, co?
Krowa, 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 trawa.
To chyba, to chyba, to chyba podstawa.
Drzewo, drzewo, mm, drzewo, ziemia, tyle.
I ogólnie jest super.
Alaska według drucha.
Otóż Alaska to nie jest ta Alaska z Ameryki Północnej, lecz kaszubska, gdzie młodzież artystycznie tworzy obóz zwany Adapciakiem i rządzi na przystanku Alaska w dwudziestym pierwszym wieku.
Zapytaj łosia, zapytaj łosia.
Dobra, czy jakiegoś takiego...
Dzień dobry. Czy moglibyśmy zadać panu pytanie?
Proszę.
Yy,
Momencik.
Dobrze, proszę.
Co koleżanka oczekuje, żebym wspomniał?
Znowu te auto.
Włączyłaś?
Dzień dobry. Widzę, że ma pan teleskop. Czy to pana hobby?
Nie.
Y, witaj przygodo. I na przykład...
Przesympatyczny pan Zbyszek i jego katamaran. Kurde! Ja...
Jeszcze raz, bo tu było za głośno.
Nie mogę.
Dobra, no.
A usunąłeś to?
Jeszcze.
Ja tam, ja tam przekląłem.
Się ogarnę. Co powiedziałeś?
Przekląłem.
Co powiedziałeś?
<laughs> Brzydkie słowo.
No gramy.
Dobra, jedzie, jechany.
No ale ciszej.
Ci, ci, ci.
Zapytaj łosia, zapytaj łosia.
Podaj mi dźwięk początkowy. Jaki to jest? <laughs> Jaki to dźwięk? Nie gramy w jaką to melodię.
Za chwilę usłyszycie charakterystyczne dźwięki dla Alaski.
Tetris F M.
To był dźwięk stukających foteli u Eda.
Przed chwilą usłyszeliśmy dźwięk kapiącej wody w umywalni.
To był dźwięk dzwoneczków w środkowej damskiej toalecie.
Usłyszeliście właśnie dźwięk otwieranego namiotu.
Właśnie usłyszeliśmy dźwięk otwierających się drzwi do damskiej umywalni.
To był dźwięk skoków na bombę do jeziora.
Tetris F M.
Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że dobrze się bawiliście. Na tym oczywiście nie koniec naszego programu. Za chwilę rozpocznie się jego muzyczna część, ale tutaj u Hollinga dłużej z tego powodu nie będziemy Was przetrzymywać, bo muzyka na Ranczu Kaszubskim dzięki naszej stacji będzie dziś docierać wszędzie. No, może trochę przesadziłam, ale rozkręcimy głośniki na tyle, na ile się da. Miłego słuchania. A po tej części muzycznej Fire Show na podwórku.